Fascynujące jest uświadomienie sobie, że na fundamentalnym poziomie wszystko, co tworzy rozległy wszechświat wokół nas, składa się z energii. Koncepcja ta, którą od dawna zajmują się filozofie wschodu i tradycje duchowe, znajduje obecnie uznanie we współczesnej nauce. Podstawą powszechnie akceptowanego przez społeczność naukową prawa wibracji jest stwierdzenie, że wszystko jest w ciągłym ruchu i pulsuje unikalną energią wibracyjną. Nasze rozumienie rzeczywistości jest coraz bardziej dostosowane do tej żywej perspektywy kosmosu. Od mikroskopijnych atomów, które tworzą naszą materię, po rozległe galaktyki w kosmosie, każda cząstka jest w wiecznym stanie wibracji. To tak, jakby wszechświat był kosmiczną symfonią, w której każdy obiekt, każda żywa istota wnosi swoją własną, charakterystyczną nutę do harmonii całości. Istota prawa wibracji polega na zrozumieniu, że każda rzecz, od kamienia po człowieka, emituje określoną częstotliwość energii. Częstotliwość ta jest sekretnym językiem wszechświata, kluczem do odblokowania tajemnic manifestacji i przyciągania. Kiedy dwie rzeczy wibrują na różnych częstotliwościach, to tak jakby mówiły różnymi językami. Komunikacja staje się niemożliwa, połączenie zanika. Rozważmy na przykład nasze własne myśli i emocje. Nie są one tylko abstrakcyjnymi wytworami umysłu, ale także energetycznymi wibracjami, które emanują z nas. Kiedy czujemy się szczęśliwi, żywi i pełni miłości, jesteśmy dostrojeni do wyższej częstotliwości. Z drugiej strony negatywność, strach i złość emitują niższe wibracje. W ten sposób nasze wewnętrzne stany kształtują rzeczywistość, której doświadczamy i przyciągają wydarzenia, ludzi i okoliczności, które rezonują z naszą dominującą energią. Warto zauważyć, że to zrozumienie energii wibracyjnej nie ogranicza się do namacalnej sfery fizycznej. Przestrzenie, które zamieszkujemy, grupy społeczne, do których należymy, wszystkie mają swoje własne charakterystyczne wibracje. Czy kiedykolwiek wszedłeś do pokoju i od razu poczułeś ciężką lub radosną atmosferę? Dzieje się tak, ponieważ jesteśmy stale świadomi otaczających nas energii i reagujemy na nie, nawet jeśli nie jesteśmy tego świadomi. Dlatego też, gdy znajdujemy się w stanie niezgody z tym, co chcemy zamanifestować w naszym życiu, ważne jest, aby spojrzeć poza to, co oczywiste. Narzędzia tradycyjnej percepcji zmysłowej, wzrok, słuch, węch, dotyk, mogą dać nam tylko część obrazu. Aby naprawdę przyciągnąć i zamanifestować nasze najgłębsze pragnienia, musimy nauczyć się dostosowywać nasze wibracje do tego, do czego dążymy.
Jeśli starasz się zwiększyć swoje bogactwo finansowe lub przyciągnąć znaczące relacje, być może nadszedł czas, aby sprawdzić swoje narzędzia. Spojrzenie poza fizyczną powierzchnię rzeczy i zanurzenie się w głębinach własnej energii jest pierwszym krokiem do prawdziwej transformacji. W końcu prawo wibracji nie jest tylko abstrakcyjną zasadą, ale praktycznym narzędziem do świadomego kształtowania naszej rzeczywistości. Zrozumienie, że jesteśmy mistrzami naszej własnej energetycznej symfonii, dodaje nam sił. Możemy nauczyć się dostosowywać nasze wibracje, dostrajając się do częstotliwości, które przynoszą nam radość, obfitość i spełnienie. Praktyka medytacji, twórcza wizualizacja i pozytywne afirmacje to tylko niektóre ze sposobów na podniesienie naszej energii i dostosowanie się do naszych najgłębszych pragnień. Gdy stajemy się bardziej świadomi własnej wibracji i jej roli w naszym życiu, stajemy się również bardziej odpowiedzialni za nasze doświadczenia. Nie jesteśmy tylko biernymi widzami, ale aktywnymi współtwórcami naszej rzeczywistości. Każda myśl, którą myślimy, każda emocja, którą odczuwamy, po cichu kształtuje bieg naszego życia. Pośród złożonej tkaniny istnienia odnajdujemy głębokie połączenie między naszą własną energią a rozległą siecią wibracji, które przenikają wszechświat. Kiedy znajdujemy się w niskim stanie wibracyjnym, każdy oddech, każda myśl odbija się echem ponurej melodii tej częstotliwości. To tak, jakbyśmy byli zaangażowani w kosmiczny taniec, w którym każda myśl i impuls serca kształtuje krajobraz naszej rzeczywistości. W tej złożonej grze energii świadome i podświadome myśli odgrywają różne, ale równie potężne role. Świadomy umysł ze swoją zdolnością rozumowania i rozeznania jest jak sternik kierujący łodzią naszej podróży. Ale to podświadomość, głęboki rezerwuar naszych przekonań, lęków i najgłębszych pragnień naprawdę determinuje bieg naszego życia. Pomyśl o duszy jak o czułej antenie, która jest stale dostrojona do częstotliwości wszechświata. Każda myśl, każda emocja jest jak nuta w nieskończonej symfonii, która odbija się echem we wszechświecie i powraca do nas w postaci doświadczenia. Więc kiedy jesteśmy w stanie braku, strachu lub wątpliwości, nieświadomie wysyłamy sygnały do wszechświata i przyciągamy więcej tej samej energii, którą wysyłamy. Ale oto sekret. Możemy zmienić dostrojenie naszej mentalnej anteny. Możemy nauczyć się dostosowywać nasze myśli, nasze emocje tak, aby wibrowały z wyższą częstotliwością. Jest to sedno świadomej manifestacji. Uznanie, że jesteśmy rzemieślnikami naszej własnej rzeczywistości, mistrzami naszej własnej energetycznej symfonii. Jednak ta zmiana nie odbywa się tylko w sferze abstrakcyjnych myśli.
Manifestuje się w naszych ciałach, w naszych działaniach, w każdej komórce naszej istoty. Nasze ciało jest czymś więcej niż tylko fizycznym pojazdem. Jest instrumentem ducha, przedłużeniem naszej energetycznej wibracji. Podobnie jak struna skrzypiec rezonuje w harmonii z graną nutą, nasze ciało reaguje na wibracje emanujące z naszego umysłu i emocji. Wyobraź sobie zatem, jak ważne jest dostosowanie naszych myśli i uczuć do tego, co chcemy zamanifestować. Na przykład, jeśli chcemy przyciągnąć dobrobyt finansowy, ważne jest, aby nasze myśli i emocje były zgodne z dobrobytem, a nie niedoborem. To jak dostrajanie się do kosmicznej stacji radiowej, łączenie się ze stacją, która nadaje pożądaną przez nas częstotliwość. Ale świadoma manifestacja wykracza poza zwykłą wizualizację i pozytywną afirmację. Wymaga fundamentalnej zmiany w naszym sposobie bycia, całkowitego dostosowania naszej perspektywy i podejścia do życia. Nie chodzi tylko o myślenie w kategoriach obfitości, ale o życie i oddychanie obfitością we wszystkich aspektach naszego istnienia. Oznacza to bycie świadomym nie tylko naszych świadomych myśli, ale także naszych podświadomych emocji. Często to właśnie tutaj, w głębi naszej istoty, znajdują się blokady i ograniczające wzorce, które uniemożliwiają nam pełne zamanifestowanie naszych najgłębszych pragnień. Badając i przekształcając te głębsze warstwy psychiki, możemy uwolnić ukryte w nas siły i stać się prawdziwymi panami naszej rzeczywistości. Oczywiście ścieżka świadomej manifestacji nie jest pozbawiona wyzwań. Wymaga dyscypliny, samoświadomości i zdrowej dawki cierpliwości. Ale kiedy wyruszamy w tę podróż, odkrywamy, że jesteśmy w stanie współtworzyć cuda w naszym życiu. Wydarzenia, które kiedyś wydawały się szczęśliwymi wypadkami, teraz ujawniają się jako bezpośredni rezultat naszej intencji i świadomej wibracji. Zanurzając się głębiej w podróż zrozumienia wszechświata i nas samych, zaczynamy odkrywać ukryte tajemnice, które kształtują naszą rzeczywistość. Odkrywamy, że wszystko, co postrzegamy na zewnątrz, jest jedynie odbiciem złożonego tańca, który odbywa się wewnątrz nas. Od pierwszych dni naszego istnienia jesteśmy uwarunkowani do reagowania na otaczające nas bodźce zmysłowe, obrazy, dźwięki, zapachy, smaki, tekstury. Nie zdając sobie z tego sprawy, pozwoliliśmy światu zewnętrznemu określić, jak czujemy się wewnątrz, napędzając niekończący się cykl reakcji i odpowiedzi. Ale teraz, pośród tej świadomości, zaczynamy rozumieć, że mamy moc, by zmienić ten paradygmat. Jesteśmy panami naszych własnych częstotliwości wibracyjnych, architektami naszej wewnętrznej i zewnętrznej rzeczywistości. Podobnie jak antena odbiorcza, nasz mózg odbiera wibracje otaczającego nas wszechświata i tłumaczy je.
Zmieniając własne wibracje, możemy przepisać scenariusz naszego życia, przyciągając doświadczenia, które rezonują z emitowaną przez nas energią. Praktyka dbania o siebie okazuje się być potężnym narzędziem do podnoszenia naszych wibracji i dostosowywania się do wyższych częstotliwości. Każdy akt troski o siebie jest aktem miłości własnej, afirmacją naszej własnej godności i wartości. A kiedy regularnie angażujemy się w te rytuały dbania o siebie, czy to poprzez rytualne kąpiele, spacery na łonie natury, pisanie dzienników czy ćwiczenia fizyczne, odżywiamy nie tylko nasze ciała i umysły, ale także nasze dusze. Fascynujące jest obserwowanie, jak proste czynności mogą mieć tak głęboki wpływ na nasze wibracje energetyczne. Kiedy pozwalamy sobie cieszyć się rzeczami, które przynoszą nam radość, miłość i spokój, wysyłamy potężne sygnały do wszechświata, które przyciągają więcej tych pozytywnych doświadczeń do naszego życia. Każda chwila szczęścia, każde uczucie wdzięczności jest jak nuta w kosmicznej symfonii, która przyczynia się do harmonii całości. Nie powinniśmy jednak zaniedbywać kluczowej roli, jaką emocje odgrywają w naszym procesie świadomej manifestacji. Przez długi czas emocje były postrzegane jako przeszkoda do pokonania, źródło cierpienia i niepokoju. Ale teraz nadszedł czas, aby rozpoznać prawdziwą moc emocji jako przewodnika po naszym duchowym rozwoju i emocjonalnym dobrobycie. Emocje, podobnie jak myśli, mają swoje własne częstotliwości wibracyjne. Od strachu i wstydu po radość i miłość. Każda emocja niesie ze sobą unikalną sygnaturę energetyczną. Rozpoznając i honorując nasze emocje, pozwalając sobie na odczuwanie i wyrażanie każdego aspektu naszej istoty, otwieramy drzwi do pełniejszego i bardziej autentycznego doświadczania życia. Nie ma dobrych ani złych emocji. Są tylko różne odcienie energii, które odzwierciedlają naszą wyjątkową podróż jako istot ludzkich. Obejmując pełen zakres naszych emocji, bez osądzania i oporu, odnajdujemy nową wolność, nową głębię połączenia z otaczającym nas światem. W tej przestrzeni akceptacji i autentyczności odkrywamy prawdziwą moc naszych własnych wibracji. Podstawową esencją bytu jest energia w ciągłym ruchu, napędzająca nas w kierunku ewolucji i ekspansji. Kiedy jesteśmy w stanie strachu lub stresu, jest to po prostu energia poszukująca swojego naturalnego przepływu i próbująca znaleźć sposób na uwolnienie. Tutaj leży znaczenie prawa wibracji, subtelnego przewodnika, który pomaga nam zidentyfikować i uwolnić gęste i ciężkie emocje, abyśmy mogli utrzymać wyższą częstotliwość wibracji. Podświadomość, ta głęboka i tajemnicza sfera wewnątrz nas, nie rozróżnia tego, co jest prawdziwe, a co wyimaginowane. Wszystko, co do niej wprowadzamy, czy to poprzez obrazy, dźwięki czy słowa, Ożywa dzięki naszym własnym wibracjom. W ten sposób każda myśl, każda emocja po cichu kształtuje naszą rzeczywistość i nadaje formę naszym doświadczeniom. Jednakże jako istoty obdarzone wolną wolą mamy moc bycia strażnikami własnych myśli. Kultywując świadomość i wdzięczność za nasz wewnętrzny świat, możemy wyjść poza automatyczne reakcje umysłu i stworzyć przestrzeń dla prawdziwej wolności emocjonalnej. Stajemy się obserwatorami naszych myśli, zdolnymi do świadomego wybierania naszych doświadczeń i pozbywania się tego, co już nam nie służy. Kluczowe jest zrozumienie, że umysł jest potężnym narzędziem, które może kształtować naszą rzeczywistość w głęboki i znaczący sposób. Często jednak stajemy się więźniami własnych obsesyjnych myśli, uwięzionymi w niekończącym się cyklu zmartwień i niepokoju. Tylko wtedy, gdy nauczymy się panować nad naszymi umysłami, możemy naprawdę wznieść się ponad własne ograniczenia i przekształcić naszą rzeczywistość. Jedną z największych przeszkód na naszej drodze jest głęboko zakorzeniona wiara w bezsilność i rezygnację. Dorastamy w kulturze, która uczy nas akceptować przeciętność, rezygnować z marzeń i ambicji w obliczu zewnętrznych nacisków. Ale potrzeba palącego pragnienia, niezachwianej determinacji, aby naprawdę zamanifestować to, czego chcemy w naszym życiu. Kiedy nieustannie powtarzamy w naszych umysłach te same obawy i zmartwienia, tworzymy częstotliwość wibracyjną, która przyciąga do nas podobne doświadczenia. Ale zakotwiczając się w spokoju, zaufaniu i wdzięczności, podnosimy nasze wibracje i otwieramy drzwi do nowego zestawu doświadczeń. Nie oznacza to, że powinniśmy ignorować lub tłumić negatywne myśli i emocje, ale raczej rozpoznawać je i uwalniać ze współczuciem i akceptacją. Dlatego też wkraczając na ścieżkę świadomej manifestacji, ważne jest, aby pamiętać o mocy, która w nas drzemie. Jesteśmy panami własnej rzeczywistości, architektami własnego przeznaczenia. Kultywując postawę wdzięczności, zaufania i determinacji, możemy kształtować bieg naszego życia w sposób, który wcześniej wydawał się nie do pomyślenia. Nadszedł czas, aby obudzić się w prawdzie o naszej własnej wielkości i w pełni wykorzystać nieograniczony potencjał, który tkwi w każdym z nas. Każdy z nas jest nieskończonym zbiornikiem energii, pulsującym tańcem światła i cienia, radości i smutku, miłości i strachu. Kiedy tłumimy tę energię, nie znika ona. Manifestuje się w nas i cierpliwie czeka na moment, w którym będziemy gotowi ją uznać i w pełni zintegrować z naszym doświadczeniem.
Chociaż na początku może to być niewygodne, ważne jest, aby pozwolić sobie na odczuwanie wszystkich niuansów naszej istoty, zarówno pozytywnych, jak i negatywnych. Nie ma wyraźnej granicy między dobrym i złym, pozytywnym i negatywnym. Jesteśmy złożonymi istotami, które nieustannie ewoluują i naturalne jest doświadczanie różnorodnych emocji i stanów bycia. To nie to samo być kimś, kto od czasu do czasu ma ciężki dzień, co być kimś, kto nieustannie pogrąża się w gniewie, urazie i negatywności. Uznanie naszego człowieczeństwa ze wszystkimi jego niedoskonałościami i wyzwaniami jest pierwszym krokiem do rozwinięcia głębokiego współczucia dla siebie i innych. W naszym wewnętrznym świecie leży moc kształtowania naszej zewnętrznej rzeczywistości. Każda myśl, którą myślimy, każda emocja, którą odczuwamy, emituje unikalną wibrację, która odbija się we wszechświecie i przyciąga doświadczenia, które rezonują z naszą dominującą energią. Dlatego tak ważne jest, aby pozostać świadomym własnej częstotliwości wibracji i utrzymywać głębokie i ciągłe połączenie z naszym wnętrzem. Wielu mistrzów duchowych w historii podkreślało znaczenie odczuwania, zagłębiania się w głębie naszej istoty i odkrywania rozległych sfer świadomości, które w nas przebywają. Pozostając w harmonii z naszym wewnętrznym ciałem, kierujemy coraz więcej światła na cienie, które w nas mieszkają, oświetlając najciemniejsze zakamarki naszej psychiki i przekształcając ciemność w światło. Ta praktyka świadomości ciała nie tylko podnosi naszą częstotliwość wibracji, ale także utrzymuje nas zakotwiczonych w chwili obecnej, z dala od zakłóceń świata zewnętrznego i labiryntów umysłu. Kiedy jesteśmy zakorzenieni w chwili obecnej, jesteśmy mniej podatni na kaprysy negatywnych emocji, ponieważ zdajemy sobie sprawę, że są one tylko przelotnymi chmurami na rozległym niebie świadomości. Nie chodzi o zaprzeczanie lub tłumienie negatywnych emocji, ale o przyjmowanie ich ze współczuciem i akceptacją. Pozwalając tym emocjom przepływać przez nas bez oporu i osądzania, pokonujemy ich władzę nad nami i tworzymy przestrzeń dla nowego sposobu bycia. Świadomość wewnętrznego ciała ma moc przekształcania negatywności w światło, delikatnie prowadząc nas w kierunku obfitości i spełnienia. Kiedy wyruszamy w duchową podróż oczyszczającą, nie tylko podnosimy naszą częstotliwość wibracji i otwieramy drzwi do manifestacji pozytywnych doświadczeń w naszym życiu, ale także spowalniamy zegar fizycznego starzenia się. Proces ten jest czymś więcej niż zwykłą rekonfiguracją energetyczną. Jest to rewolucja molekularna zachodząca w naszej istocie.
Nawiązanie głębokiego połączenia z ciałem i bycie obecnym w chwili obecnej jest kluczem do odblokowania sekretów witalności i wiecznej młodości. Gdy stajemy się bardziej świadomi naszych ciał, nasza energia życiowa przepływa swobodnie, odżywiając każdą komórkę i ożywiając nasze wewnętrzne systemy. Gęstość naszej struktury molekularnej zmniejsza się, gdy uwalniamy się z kajdan materialności i stajemy się istotami światła w świecie cieni. Jest to paradoksalna podróż, ponieważ zagłębiając się w naszą własną esencję, poszerzamy również naszą świadomość, aby objąć otaczający nas wszechświat. Jesteśmy istotami energetycznymi, nieustannie wchodzącymi w interakcję z rozległą tkanką kosmosu, a dostrajając nasze wibracje do uniwersalnej symfonii, znajdujemy połączenie, które przekracza granice czasu i przestrzeni. Oprócz korzyści duchowych, świadomość wewnętrznego ciała jest potężnym źródłem samoleczenia. Wiele chorób, które wpływają na ciało fizyczne, ma swoje korzenie w rozłączeniu między umysłem, ciałem i duchem. Kiedy jesteśmy uwięzieni w szponach przeszłości lub zmartwień o przyszłość, nasza energia życiowa zostaje zablokowana, co prowadzi do szeregu dolegliwości fizycznych i emocjonalnych. Poprzez ponowne połączenie się z naszym wewnętrznym ciałem i umożliwienie świadomości swobodnego przepływu przez nas, otwieramy drzwi do głębokiego i transformującego uzdrowienia. Bycie bardziej obecnym w chwili obecnej wzmacnia nasz układ odpornościowy i czyni nas bardziej odpornymi na negatywne energie, które nas otaczają. Prawo przyciągania, potężna siła przenikająca wszechświat, przypomina nam, że podobne przyciąga podobne. Na poziomie myśli nasze mentalne i emocjonalne wzorce emitują unikalną wibrację, która tworzy pole energetyczne przyciągające odpowiednie doświadczenia. Każda myśl, każdy obraz, każde słowo ma moc kształtowania naszej rzeczywistości i kładzie podwaliny pod nasze życie z każdym dokonanym przez nas wyborem. Umysł jest potężną siłą twórczą, która kształtuje naszą rzeczywistość poprzez myśli, które pielęgnujemy. Kiedy konsekwentnie pielęgnujemy jakąś myśl, staje się ona siłą magnetyczną, która przyciąga doświadczenia rezonujące z jej częstotliwością. Niezależnie od tego, czy jest to pragnienie sukcesu w biznesie, idealnego partnera, obfitości finansowej czy realizacji naszej wymarzonej pracy, to wytrwałość i jasność naszych myśli określi bieg naszego życia. Zanim jednak prawo przyciągania zacznie działać, należy odwołać się do prawa wibracji. Świadomie synchronizując własne wibracje z tym, co chcemy przyciągnąć, otwieramy drzwi do manifestacji naszych najgłębszych pragnień. Prawo przyciągania wzmacnia ten proces, umożliwiając nam stworzenie częstotliwości wibracji wymaganej do przyciągnięcia naszych celów, czy to poprzez wizualizację, medytację czy afirmację. Współdziałanie tych dwóch uniwersalnych praw jest kluczowe dla procesu świadomej manifestacji.
Kiedy dopasowujemy nasze wibracje do tego, co chcemy przyciągnąć, ścieżka do spełnienia naszych marzeń staje się znacznie gładsza i bardziej płynna. Chociaż mogą być one różnie nazywane i interpretowane na różne sposoby, sedno ich istoty pozostaje takie samo. Jesteśmy panami własnego przeznaczenia, architektami własnej rzeczywistości. Dlatego tak ważne jest, abyśmy rozumieli i szanowali te uniwersalne prawa i uznawali, że działają one nieustannie, niezależnie od naszej świadomości. Podobnie jak grawitacja, kształtują one kontury naszej egzystencji i prowadzą nas w kierunku doświadczeń, które odzwierciedlają nasze najgłębsze myśli i przekonania. Często jednak zdarza się, że dryfujemy w morzu nieświadomych myśli i emocji, nie rozumiejąc w pełni ich wpływu na nasze życie. W tym miejscu pojawia się znaczenie praktykowania uważności i pozytywnej wizualizacji. Kiedy poświęcamy czas i energię na kultywowanie konstruktywnych myśli i wizualizowanie przyszłości, którą chcemy zamanifestować, wysyłamy potężne wibracje do wszechświata i dostrajamy się do wyższych możliwości, jakie życie ma do zaoferowania. Jest to proces mentalnego przekwalifikowania, podróż samopoznania i duchowego rozwoju. Gdy stajemy się bardziej świadomi naszych wzorców myślowych i bardziej biegli w kierowaniu naszej energii na to, czego naprawdę chcemy, zaczynamy zmieniać naszą rzeczywistość od wewnątrz. Negatywność i zniechęcenie ustępują miejsca nadziei i pewności siebie, a my znajdujemy odwagę, by stworzyć życie, o jakim zawsze marzyliśmy. Wszyscy szukają zewnętrznych rozwiązań swoich problemów, próbując zmienić zasady i postrzeganie innych, aby poczuć się lepiej i próbując zmienić się z nienawiści, braku, egzystencjalnej pustki i otrzymywania więcej tego samego jako częstotliwości rzeczywistości, której pragną. Nie będą w stanie uniknąć otrzymania tej rzeczywistości. Coraz więcej ludzi zaczyna dostrzegać bezpośredni wpływ ich aktywności umysłowej na ich fizyczną rzeczywistość. Nasze myśli tworzą wibracje, które stale działają. Nasze myśli i uczucia mają częstotliwość, podobnie jak dźwięk, światło, fale radiowe, elektromagnetyzm lub promieniowanie. Myśl wibruje w umyśle i niezależnie od tego, czy jesteśmy tego świadomi, czy nie. Nasza myśl manifestuje się w rzeczywistości. Niektórzy ludzie stają się ekspertami w kontrolowaniu swoich myśli, a większość ludzi może rozwinąć świadomość i kontrolę nad swoimi procesami myślowymi. Dzięki odpowiedniej częstotliwości mentalnej, która prowadzi do właściwego treningu i ciągłej praktyki, możliwe jest manifestowanie szczęścia, bogactwa, radości, wolności, zdrowia i wewnętrznego spokoju. Możliwe jest przekształcenie tego, co niematerialne.
Wszystko wibruje: ziemia, woda i ogień, słońce, planety, galaktyki i wszechświat. Każdy człowiek, każde zwierzę, każda roślina, każdy minerał i każdy pierwiastek. Każda materia w stanie stałym, ciekłym lub gazowym. Każda z nich ma swoją własną częstotliwość. Wszystko we wszechświecie wibruje, niezależnie od tego, czy możemy to dostrzec za pomocą naszego ciała fizycznego, czy nie. Wszystko można rozbić i przeanalizować do najczystszego i najbardziej podstawowego stanu, składającego się z czystej energii, światła, które wibruje i odbija się echem, które kształtuje istnienie poprzez wzorce wibracyjne. Teraz wszystko jest w Twoich rękach. Możesz odłożyć tę wiedzę na bok i odrzucić ją lub możesz spojrzeć na prawo wibracji jako narzędzie do zmiany swojego życia, jeśli tak zdecydujesz. Musisz chcieć przejąć kontrolę i zaakceptować fakt, że rzeczy nie dzieją się z tobą, ale przez ciebie. Będziesz musiał nauczyć się uwalniać od wszystkiego, co cię powstrzymuje, a czasami praca i uwalnianie tego może być niezwykle potężne i trudne. Ale nadchodząca podróż jest niezwykle ekscytująca. To podróż, z której nie ma odwrotu. Sama świadomość tego, co możesz zrobić i zamanifestować, jest wystarczającym powodem, aby wskoczyć, ponieważ taka jest twoja kreatywna natura. Kiedy zrozumiesz, że chodzi o dopasowanie energii lub częstotliwości wibracji, ścieżka do twoich marzeń będzie wydawać się jednokierunkową ulicą z jednym celem – podniesienie swojej kreatywnej częstotliwości. Pozwoli ci to nie tylko podążać tą ścieżką, ale także cieszyć się nią, czuć się lepiej psychicznie, emocjonalnie i fizycznie. Co więcej, wibracja łączy nas z tą niefizyczną częścią naszej istoty i daje nam dostęp do nieskończonego i tak rozległego wszechświata, którego nie możemy postrzegać naszymi fizycznymi zmysłami. Uświadamia nam, że nasza istota nieustannie porusza się wokół nas, wchodząc w interakcję i nieustannie wpływając na wszystko wokół nas.